Cześć, dziś mam trochę nietypowy temat, mianowicie serwis takiego komputera przemysłowego, jaki tutaj widzicie, przenośnego w cudzysłowie. To się nazywa P C trzy. Powiem szczerze, że ciężko mi było znaleźć w internecie jakiekolwiek informacje, co to jest. Widziałem, że ponoć Compaq coś takiego kiedyś produkował, natomiast wszystkie zdjęcia w internecie wyglądają inaczej niż tego konkretnego modelu, który mam. Być może gdzieś tam w środku, jak go otworzymy, to będą jakieś oznaczenia na płycie głównej. Natomiast na chwilę obecną ciężko jest mi powiedzieć, co to dokładnie jest za sprzęt. To ciągle aktywnie służy jako taki komputer pomiarowy w pewnym laboratorium. I dobrze by było, żeby ten sprzęt jeszcze sobie kilka lat podziałał. Przy czym już na chwilę obecną on ma trochę pewnego rodzaju defektów. Po pierwsze, na pewno bateria BIOSu jest do wymiany, no bo za każdym razem przy uruchomieniu zgłasza się, że jest czysty BIOS, więc to trzeba zrobić. Do tego widziałem, że niektóre kondensatory są napuchnięte, bo już go wcześniej odkręcałem, żeby mieć pewność, że warto w ogóle go serwisować. Plus do tego oczywiście trzeba wyczyścić tam wszystko, zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Chciałbym też przenieść system na nowy dysk twardy, dlatego że tutaj jest w tej chwili dysk twardy talerzowy, stary, jeszcze I D, czyli ten z czterdziestopinowym gniazdem takim dużym, nie SATA. I chciałbym ten system operacyjny przenieść na S S D K, korzystając z przejściówki I D SATA. Mam nadzieję, że to zadziała. Tutaj jest Windows X P, więc nie jest to jakiś bardzo stary system operacyjny. I jest szansa, że to może zadziałać z taką przejściówką i może też działać wtedy dużo sprawniej. Plus do tego oczywiście zrobię cały obraz dysku, bo zależy mi na tym, żeby ten po prostu sprzęt nie padł przez przypadek. Tak jak widzicie, jeżeli chodzi o sam ten komputer, no to on tutaj ma tak śmiesznie odchylany ten wyświetlacz. Tu jeszcze jest możliwość zamknięcia go do transportu, czyli po prostu możemy sobie to tutaj odgiąć tak. Jak naciśniemy te dwa klawisze, to można tu tutaj włożyć i zamknąć całość do transportu. Tutaj jeszcze z tyłu, jak to tutaj nacisnę, to w taki śmieszny sposób wyjmuje się klawiaturę, którą tutaj sobie można postawić na dole. Klawiatura jest super, bo sprawia wrażenie mechanicznej, albo przynajmniej próbuje udawać mechaniczną, ale raczej jest normalną mechaniczną klawiaturą. Kabel do klawiatury jest schowany tutaj z tyłu, także go w ogóle nie widać, więc można to wszystko przenosić. Tutaj jeśli chodzi o dysk twardy, no to on jest zmontowany w takiej śmiesznej kieszeni, że to się naciska i można go wyjąć. Niektórzy być może pamiętają, ci co są starszej daty, daty takie kieszenie do dysków twardych w komputerach do trzech i pół cala, że po prostu kieszeń była umieszczana w zatoce pięć i pół, pięć dwadzieścia pięć cala. No i dysk trzy i pół cala wchodził do środka, a z tyłu mieliście złącze podobne do złącza drukarkowego, tylko nieco większe, gdzie jest te czterdzieści pinów I D złącza przeniesione. To było dość popularne swego czasu. Tutaj też tak wygląda to, więc wystarczy, że ja ten dysk sobie wezmę gdzieś na górę, podłączę do odpowiedniego adaptera, bo mam taki adapter, można sobie zgrać wtedy całą jego zawartość. Tu jak widzicie jest jeszcze miejsce na stację dyskietek trzy i pół cala. Nie wiem, dlaczego ona nie jest włożona, jest to dziwne w tamtych czasach, bo w tamtych czasach raczej się stosowało jeszcze takie stacje.
No i jest też nagrywarka D V D włożona, no bo po prostu widocznie ktoś miał taką potrzebę i została później dołożona i widać, że jest nowa w czarnym kolorze. Z drugiej strony tutaj widzimy na dole, że jest zasilacz, jest to typowy zasilacz chyba z tego co wiem. Tutaj jak sobie otworzymy te drzwiczki, to widzimy wszystkie karty rozszerzeń. Tu jest dość nietypowo zrobione, dlatego że tutaj jest na dole karta graficzna i ten kabelek tutaj, który idzie, to jest do tego monitora tak puszczony dziwnie. No i tutaj jedna z tych gniazd, chyba to górne, z tego co widzę, to jest właśnie do takiej specjalnej karty pomiarowej, laboratoryjnej. Tam do tego jest oczywiście przejście na inne kable, no to jest jakieś ogromne złącze, większe niż chyba to drukarkowe z tego co widzę. Nie wiem ile tutaj jest tych pinów, trzeba by sprawdzić. Natomiast no to jest tak naprawdę klucz tego komputera i to, że w ogóle jest sens jakikolwiek go jeszcze serwisować. To, że po prostu jest gdzieś tam wykorzystywany ciągle, no i trzeba zachować jego żywotność jak najdłużej. Tutaj na dole jeszcze oczywiście są typowe porty dla płyty głównej, LAN jest, U S B nawet ma. Tu jest jeszcze nawet gniazdko głośnikowe, czyli jack zwykły, bo to ma też głośniki jakieś wbudowane. No i tak wygląda ten sprzęt z zewnątrz, dość ciekawa konstrukcja. No to sobie go teraz może otworzymy i zobaczymy, co jest w środku. Tak ten sprzęt wygląda w środku. Tu jak widzicie jest zasilacz, pod spodem płyta główna, wygląda na typową płytę A T X. Tu są te dwa napędy, znaczy napędy, no kieszeń na dysk tak naprawdę i napęd D V D. One oczywiście są naszym względem zamontowane de facto do góry nogami. On stoi na tamtej stronie na stoliku. No i tutaj jest ta karta pomiarowa. Co ciekawe, zamontowana jest w złączu P C I, nie w złączu I S A, bo ta płyta główna ma złącza I S A jeszcze ciągle, to jest ciekawe. Chociaż sam system tutaj to jest Windows X P, a nie jakiś starszy, więc to jest też dość interesujące. Z tego co widzę, to płyta główna niestety nie ma gniazd SATA, więc trzeba będzie się jednak do I D E podpiąć. A szkoda, bo myślałem, że się uda. I tu już widzę tam z tyłu, tego wy nie widzicie, pod zasilaczem, niektóre kondensatory są napuchnięte i właśnie nimi się trzeba będzie zająć, no bo niestety mogą dłużej tutaj nie popracować, albo w najgorszym wypadku się wylać i uszkodzić całość. Powiem szczerze, nie pamiętam dokładnie nawet jaki to ma procesor, to chyba jakiś Pentium trójka jest czy coś słabszego. Na pewno nie Pentium dwa, na pewno co najmniej Pentium trzy. Tak przypuszczam, zobaczymy sobie jeszcze, oczywiście spróbuję też pastę na procesorze wymienić, co może być trudne przy tak starym sprzęcie. Tutaj zacznę chyba tak naprawdę od demontażu zasilacza w ogóle, żeby dostęp mieć do płyty głównej, a potem zobaczymy, jak sprawa będzie wyglądać z resztą, bo tu widzę, że też napędy trzeba będzie wymontować, żeby samą płytę wyjąć, a będę musiał wyjąć płytę po to, żeby wymienić kondensatory.
Ok, zasilacz wyjęty, no i widzimy, jak wygląda sama płyta główna pod spodem, no ale to nie jest koniec, muszę jeszcze poodpinać kable wszystkie i dostać się tutaj głębiej. Tutaj jak się przyjrzymy, to widać napuchnięte kondensatory, te dwa zwłaszcza, ten jeden, ten drugi. To jeszcze w miarę działało, ale potrafiło się czasem restartować, więc przypuszczalnie przyczyną były właśnie te kondensatory. Podziałałem troszeczkę z tym sprzętem już poza kadrem, żeby tutaj parę rzeczy sobie posprawdzać. Pierwsza rzecz, jaką zrobiłem, to wyjąłem z tej kieszeni na twardy dysk, dysk twardy, sklonowałem go. Sklonowałem go na dysk S S D SATA. Oczywiście chyba się nie da w ogóle kupić dysku S S D nie SATA, w sensie na równoległym I D E standardzie. Więc no po prostu mam przejściówkę tutaj, testowałem już to, mam sklonowany system operacyjny, działa to wszystko, to jest najlepsze, więc tu nie będzie żadnego problemu. No i oczywiście odpala się to dużo, dużo szybciej. Tu wcześniej pierwotnie był dysk sto sześćdziesiąt gigabajtów Western Digital, talerzowy oczywiście. E, Tutaj dysk, jaki w tej chwili będzie pracował, to jest jakiś SATA no name, nie wiem jakie to jest firmy, szczerze mówiąc. dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów mniejszego po prostu nie miałem. Ten poprzedni był sto sześćdziesiąt giga, ale tam była partycja sześćdziesiąt kilka giga, więc sto dwadzieścia osiem tutaj w zupełności by wystarczyła. Ale już mam taki, no to taki tutaj zamontuję. Oczywiście włożę go również do tej kieszeni tutaj, bo to się wszystko ładnie zmieści. Procesor, jaki jest w tym komputerze, to okazuje się, że to jest Pentium cztery jednak, a nie Pentium trójka, więc trochę nowszy niż myślałem. Pamięci to są D D R jeden, jeden gigabajt pamięci, dwie kości pięćset dwanaście megabajtów. I tutaj zaobserwowałem pierwszy problem, mianowicie coś jest nie tak z tym radiatorem, z mocowaniem jego. To jest tutaj wyłamane. To tak było, ja tego na pewno sam nie zrobiłem tutaj, więc to musiało tak być. Będę musiał sobie jakoś z tym poradzić. Kolejny problem, jaki będzie z samym procesorem, to jest to, że sprawdzałem, że to są zwykłe gniazda typu socket w tych Pentiumach czwórkach. Czyli to nie jest L G A, gdzie można łatwo zdemontować radiator, a socket tak jak w tych A M D, które były do A M cztery włącznie, że po prostu są piny wystające z procesora i to może być problem z demontażem tego radiatora. Muszę go zdemontować, żeby to chociażby naprawić i wymienić pastę, no bo on od dwudziestu lat tak naprawdę nie miał najprawdopodobniej pasty wymienianej. No to teraz demontuję wszystko, już nie będę wam tego pokazywał, może jakieś timelapsy tylko zobaczycie. Natomiast oczywiście muszę wszystkie karty wyjąć, wszystkie napędy, żeby dostać się w ogóle do płyty głównej. Wyjąłem karty rozszerzeń, to co tutaj jest, to jest karta graficzna. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, kto jest producentem, bo nie ma w ogóle napisane, co to jest za karta. Pewnie jakbym uruchomił komputer i sprawdził w menadżerze urządzeń, to bym wiedział. Wygląda mi to na jakieś A M D, ale pewności nie mam. Dużo ciekawsza za to jest ta karta pomiarowa, dlatego że widać, że to jest układ dość jednostkowej produkcji, bo tutaj na tej karcie mamy układ F P G A, Xilinx Spartan, czyli to jest typowe F P G A, więc no tutaj dość ciekawie to wygląda. Tu widać, że jakieś układy scalone w podstawkach, przypuszczam, że jakieś pamięci mogą być. Że ciekawe rozwiązanie, sama karta to jest jakieś, to się nazywa Eagle Technology.
Jest taki symbol orzełka, nie mam pojęcia szczerze mówiąc, co to jest za firma, nie kojarzę. Musiałbym trochę poszukać na ten temat. Wyjąłem tutaj z tej obudowy całą tą przednią część, gdzie były napędy, dlatego że tak było najłatwiej. Tu po prostu pod spodem wystarczyło odkręcić cztery śruby i tutaj kilka śrub jeszcze z tej strony. No i wtedy bardzo ładny dostęp tutaj jest. No i co, zostało montować płytę główną i podziałać tutaj coś z tym procesorem i z kondensatorami. Jak widzicie, wyjąłem płytę główną. No i najpierw zaczniemy od tego procesora całą zabawę. Tutaj widzicie, że to jest wyłamane. Normalnie to się podnosi do góry, jedno, drugie. Ach, to się nie podniesie już. No i można tutaj zdemontować całość. No nie, bo to są takie zatrzaski jeszcze, które wchodzą na to. Trzeba podważyć odpowiednio i to powinno zejść. Natomiast czy to się to uda, to może być różnie. Coś się zaczęło ruszać. Okej. Okay. Mamy szczęście. Nie przykleił się do procesora radiator. Pasta sucha na wiór, więc też dlatego to się mogło zawieszać w sumie. Ale kondensatory też na pewno. O Jezu. Zobaczcie, to jest dramat jakiś. To wygląda, jakby ktoś... To w ogóle krzywo jest, widać, że on był niedociśnięty. Przez to, że to było złamane. Ja się teraz zastanawiam, jak ja to zamocuję, żeby to było dobrze i równo. No, to, to chłodzenia to na pewno nie ma, dlatego pewnie co, co ciągłe zawiasy były tego komputera. Tu jeszcze trzeba przedmuchać ze sprężonym powietrzem, bo syf jest przy samym gnieździe. No, a jeżeli chodzi o sam procesor, no to widzicie, jak go się demontuje. Bardzo mało tych pinów, jak to porównacie ze współczesnymi procesorami. To całkiem inna konstrukcja, dużo mniej tych pinów w tamtych latach było. No bo te procesory były też dużo mniej wydajne. To konstrukcja, jak sprawdzałem, to jest proces sto trzydzieści nanometrów. Wyobraźcie sobie dziesięć razy mniejsza gęstość tranzystorów niż to, co Intel do niedawna produkował z tymi czternastoma nanometrami. Czyszczę wszystko, no i biorę się za same kondensatory. Tutaj to wszystko było zaschnięte na wiór do tego stopnia, że musiałem skrobać tutaj plastikowym takim elementem zestawu iFixit, który jest podatny i nie porysuje tej powierzchni. Tu oczywiście jak wyczyściłem procesor, no to mamy napisane Pentium cztery, dwa przecinek osiem gigaherca, czyli dokładnie to, co BIOS pokazywał, tu żadnych zaskoczeń nie ma. No i teraz przystąpię do wymiany kondensatorów. Oczywiście wcześniej się w nie zaopatrzyłem już, bo sprawdziłem, jak to rozkręciłem, jaka to jest pojemność. Jeżeli wymieniacie kondensatory w przetwornicach impulsowych, a tutaj de facto mamy do czynienia z przetwornicą impulsową, no to najistotniejsze jest to, żeby one miały spełnione trzy parametry, czyli oczywiście pojemność, oczywiście napięcie, ale też to muszą być tak zwane kondensatory low E S R, czyli o niskiej impedancji. No ja tutaj powiem szczerze, że kupiłem coś, co znalazłem na Allegro, to się nazywa Chong, pewnie jakaś chińszczyzna rasowa. Nie jestem super przekonany do tego, ale też chciałem to jak najszybciej, żeby do mnie dotarło, bo nie mam za dużo czasu na naprawę tego sprzętu. Jakbym zamawiał jakieś porządniejsze, to pewnie bym dłużej na to czekał, bo T M E chyba nie wysyła sprzętu w soboty, z tego co kojarzę, a, a te kondensatory dotarły do mnie w sobotę. No i co, standardowo to wylutuję. Oczywiście od tyłu tutaj Trzeba pilnować też polaryzacji. Co się może stać, jak wymienicie źle kondensator i złą polaryzację dacie, no to jest w filmiku o wymianie kondensatorów w Mikrotiku, który gdzieś tutaj macie link na górze do niego. Zbiorę lutownicę, no i zaczynam robotę. No i wymieniłem te kondensatory. Tutaj jak widzicie lekko przyjarałem ten plastik, który jest z tyłu gniazda procesora. Na szczęście to nic wielkiego, ale to jest dla was też taka jakby porada, żebyście też uważali na takie wszelkiego rodzaju plastiki, żeby przez przypadek ich nie przypalić. Tu oczywiście w miarę możliwości oczyściłem to alkoholem izopropylowym, wacikiem jakimś. Nie jest to oczywiście jakoś super, tak jakby to profesjonalista jakiś zrobił. No a z tej strony wygląda to następująco. Tu widzicie, że nic nie jest już spuchnięte. Oczywiście tu pilnowałem, żeby polaryzacje tych kondensatorów były odpowiednie, także wszystko jest też w porządku. No i teraz jeszcze mnie czeka zabawa z radiatorem procesora, żeby go jakoś sensownie tutaj zamocować. No i jeszcze rozkręcę zasilacz i sprawdzę, czy w zasilaczu kondensatory nie są napuchnięte. No i jak widać, trytki zawsze dobre, lub opaski zaciskowe, jak to woli. W każdym razie to próbowałem, tu jest pęknięte w tym miejscu, nie wiem, czy to dobrze widać. To nie powinno być pęknięte, ja to próbowałem jakoś tam skleić. Oczywiście to nie ma żadnych szans, żeby to się skleiło. Raz, że plastik jest taki, że superglue tego w ogóle nie bierze. Dwa, że to i tak by zaraz pękło, bo to są ogromne siły. No i wymyśliłem sobie, że to złączę trytkami tutaj, plus jeszcze całość, dlatego że to się rozchodziło, to po prostu rozjeżdżało się na boki, a chodziło o to, żeby to było też razem, no nie? I tutaj jak się popatrzy, no to z tej strony to ten jasny element, taki szary, który tutaj się zapiera, no, no wystaje trochę mniej nadal niż z tej strony, a powinny być równo. Nie jest to super, ale wydaje mi się, że będzie wystarczająco, no nie, jakoś to tam w miarę będzie trzymać się. No problem jest tego typu, że w zapasach swoich nigdzie nie mam aż tak starego wiatraka. Mam coś, co jest pod L G A to gniazdo, natomiast nie mam niczego, co by pasowało do tak starego gniazda jak Pentium cztery. No i niestety jakoś tutaj musiałem się ratować. Mam nadzieję, że to będzie w miarę działać. Poszukam gdzieś w internecie, zapewne gdzieś się to da kupić. Jakieś używane i to pewnie za grosze. Natomiast na chwilę obecną chcę to przetestować, żeby to działało. Gdzieś sobie to kupię i pewnie jak będzie taka potrzeba, to wymienię. Zasilacz, jaki tutaj mamy, to jest firmy Z E C, cokolwiek to za firma jest, nie słyszałem nigdy wcześniej. Kulkowe łożyska ma wiatrak, więc pewnie jakiś zasilacz przemysłowy, przypuszczam. No i okej, jak się otworzy, to wszystkie kondensatory wyglądają dobrze na pierwszy rzut oka. Wiatrak tu też był cichy, więc tutaj nie ma co ruszać, no to kulkowe łożysko jednak swoje robi. Ja tutaj po prostu nic nie będę ruszać, na to wychodzi. Wydaje mi się, że tutaj zasilacz nie był przyczyną tego wszystkiego. Głównie wydaje mi się, że problemem tutaj był ten radiator, który miał bardzo starą pastę, nie dolegał odpowiednio też do procesora i to jest tutaj tak naprawdę chyba główny problem. Składam to z powrotem, montuję wszystko w obudowie, chyba najpierw tylko sobie przetestuję jeszcze na biurku, czy to w ogóle wstanie. W sensie włożę tylko RAM, kartę graficzną.
No i zobaczę, czy działa. Jak będzie działać, to wpakuję do budy z powrotem, no i będziemy to testować. No i dobra, włożyłem wszystko do obudowy, zostawiłem jeszcze ten tylny panel otwarty w razie co, gdyby coś tam nie tak było, bo wiecie jak to jest, jak zamkniecie wszystko, to na pewno okaże się, że coś nie działa. No i co, włączamy całość. No, startuję. Pisnął, więc jest ok. No, no i wstaje wszystko. Tu jest mega słabo widać ten obraz. Ech. Generalnie masakra. Tutaj jeszcze był komunikat, że bateria BIOSu F jeden się samo wcisnęło przez przypadek. Natomiast ogólnie no to się już startuje. Zobaczymy, ile X P się będzie ładował. Podejrzewam, że bardzo szybko. No już mamy ekran startowy X P K. Nie, coś tam jednak będzie widać u was na ekranie. Może troszeczkę oddalę. Tu się już chyba załadował. Nie, zrestartował się. Hm. No to ciekawe, co tu się stało. No i po krótkich poszukiwaniach znalazłem przyczynę awarii tego sprzętu. Znaczy awarii, nie uruchamiałem się tak naprawdę, startowałem Windowsa, kieszeń na dysk. Okazuje się, że ten adapter SATA na I D E nie bardzo się z, z tym widzi, nie bardzo chce współpracować i Windows się wykłada. Jak to, jak to zdemontowałem, bo podpiąłem dysk bezpośrednio, no to wszystko jest super. No i w takim wypadku przetestujemy sobie jeszcze raz, jak szybko to się uruchamia wreszcie. Także jak widzicie, włącza się wszystko. Ładnie piknął, tu cała procedura startowa. Może trochę przybliżę, żebyście coś widzieli. No, to jest starość. dwadzieścia lat ma ponad ten komputer, także to jest staruszek, zabytek, być może starszy od niejednego z widzów. Tutaj widzicie, że X P się odpala. I szybciutko ten X P się odpala, no nie? To jest jakieś przygotowywanie połączeń sieciowych, to chwilkę zajmuje mu. Natomiast zaraz to zniknie i można się zalogować. Tu akurat nie ma hasła. No i całość się już uruchamia. Widzimy słynną tapetę Windowsa X P. Tu jakiś nawet stary antywirus jest zainstalowany, nie wiadomo po co, bo to nawet do internetu nie jest podpięte. I od lat nie było. No ale widzicie, praktycznie już się uruchomił, no nie? Czyli można działać. No i tak naprawdę sprzęt zyskał drugą młodość, no bo on się odpalał tak trzy razy dłużej co najmniej, albo lepiej jeszcze. Ja pamiętam, że to było naprawdę długie czekanie. Plus oczywiście wymieniłem też baterię BIOSu, tam za pierwszym razem być może widzieliście, że ten komunikat pojawił. Jak jeszcze to mi nie do końca działało tak jak powinno. Czyli tak to wygląda.
Taka ciekawostka trochę przyrodnicza, no bo takie komputery w wielu miejscach jeszcze tak naprawdę pracują. Zresztą jest jeden człowiek na YouTubie, Daniel Rakowiecki ze Szczecina właśnie, on naprawia różne tego typu ciekawsze sprzęty, kiedyś laptopy naprawiał, ale teraz zauważyłem, że zaczął różne takie ciekawsze też dostawać. No ja tutaj tak naprawdę naprawy zbytnio nie robiłem, no bo co, to była tylko wymiana kondensatorów. Mam nadzieję, że on teraz będzie stabilny. Mam nadzieję też, że już ten, to chłodzenie procesora jakoś ogarnąłem. No i mam nadzieję, że to posłuży tyle, ile będzie musiało posłużyć, no bo jednak wolałbym, żeby to krócej służyło na tej uczelni, żeby mieli pieniądze na jakiś lepszy sprzęt. No ale to nie jest takie słabe, bo spełnia swoją funkcję po prostu i będzie ją pełnić dalej przez kilka ładnych lat, podejrzewam, bez większych problemów. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli film Wam się podobał, to dajcie lajka, subskrybujcie, komentujcie. Jeżeli film Wam się nie podobał, to napiszcie w komentarzu, co Wam się nie podobało. Z mojej strony to było na tyle. Do następnego.